Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Już dziś na specjalnym streamie mamy dowiedzieć się nowych informacji związanych z FIFA 18, dlatego stwierdziłem, że skoro rozpoczyna się ten hype, no to czas zrobić przewidywania ocen ogólnych. Dziś zaczynamy od prawdopodobnych upgrade'ów. Mam prośbę, żebyście zwrócili uwagę tutaj na to, że nie ma zawodników Manchesteru United, Chelsea, ani Realu Madryt oraz Barcelony, ponieważ one będą miały swoje, te drużyny będą miały swoje oddzielne odcinki. Tak więc słuchajcie, mam nadzieję, że będziecie o tym pamiętali, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeśli chcecie więcej tego typu materiałów, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco, bo będę starał się robić jak najwięcej filmów związanych teraz właśnie z FIFA 18, a teraz zaczynamy! Od zawodnika, który był absolutną rewelacją poprzedniego sezonu, a mowa oczywiście o Kylianie Mbappé Lottin. To jest naprawdę niesamowite, o jakich kwotach transferowych słyszy się w kontekście tego młodego gracza. 160 milionów euro miałby wydać podobno Real Madryt, żeby ściągnąć go do siebie. To są naprawdę niesamowite kwoty. Zobaczymy, jak będzie wyglądała jego sytuacja, jeśli chodzi o klub. Ja wiem jedno, będziemy spodziewali się naprawdę wielkiego upgrade'u tego zawodnika względem jego zeszłorocznej karty, no która jak widzicie nie wyglądała zbyt dobrze. 71 oceny ogólnej, lewe skrzydło i to jest ocena, która jest jedyną oceną na karcie niespecjalnej. Reszta to były karty Inform, karty Man of the Match, karty TOTS i tak dalej, i tak dalej, ale jeśli chodzi o jedyną kartę niespecjalną, jaką on posiadał, to właśnie 71 oceny ogólnej. Moim zdaniem plus 10 dla tego zawodnika będzie zasłużone. Pamiętajcie, że jej w swoich ocenach jest bardzo często asekuracyjne, więc nie wydaje mi się, żeby Lottin miał nagle 84 oceny ogólnej, ale oczywiście mogę się mylić. Kolejny na naszej liście jest znów Francuz, genialny Ousmane Dembele. To jest naprawdę ktoś niesamowity, kogo ogląda się z ogromną przyjemnością przez jego technikę, przez jego opanowanie piłki. No i oczywiście, że jest w stanie to wszystko wykonać na ogromnej szybkości. No i moim zdaniem jego rozwój zostanie także odzwierciedlony dodatkowym upgrade'em. W tej FIFA miał on już kartę 77, została ona podniesiona do 80. Na moim zdaniem w FIFA 18 powinien zacząć z oceną ogólną w okolicach 82. Moim zdaniem będzie to całkowicie zasłużone. Kolejny zawodnik na naszej liście to tym razem zawodnik z Ligi Angielskiej. Jest to oczywiście Harry Kane. Tak samo karta, która dostała podwyższoną ocenę ogólną podczas trwania tego sezonu, ale moim zdaniem FIFA 18 powinien rozpocząć z jeszcze wyższą oceną ogólną 87. Wydaje mi się, że to będzie zasłużony overall dla tego zawodnika. To jest absolutny top, jeśli chodzi o napastników w lidze angielskiej. No i moim zdaniem powoli puka do tej już międzynarodowej czołówki, dlatego 87 będzie dla niego jak najbardziej zasłużoną oceną ogólną. Udowodnił, że te sezony i te bramki, które strzela, to już nie jest przypadek. To jest naprawdę bardzo dobry napastnik.
Teraz wracamy do Francji. Kolejny na naszej liście jest Tolisso. Tu wpływ na jego ocenę ogólną będą miały nie tylko jego naprawdę znakomite występy w Olympique Lyon, ale także zmiana klubu. Przejdzie on do Bayernu, tak więc wpływa to na ocenę jego ogólną z punktu widzenia reputacji w zespołu, w którym gra. Tak więc myślę, że to będzie miało także wpływ. No i Tolisso może mieć ocenę ogólną nawet w okolicach 83. Ta karta w przyszłej FIFA może być naprawdę niesamowita. Zresztą tak samo jak kolejny młody pomocnik i znów zawodnik Tottenhamu, czyli Dele Alli. Myślę, że będzie to karta oceniana na 83. Zresztą tak samo jak Harry Kane i Dembele oraz Tolisso. Miał on podniesioną ocenę ogólną w trakcie trwania FIFA 17, ale myślę, że od kolejnej edycji zacznie on z jeszcze wyższą oceną ogólną. Tak samo jak kolejny zawodnik Kogutów, no i absolutna rewelacja, jeśli chodzi o Ultimate Team. Heung-min Son. Tej karty obawiają się wszyscy i moim zdaniem powinien on dostać naprawdę znacznie podniesioną ocenę ogólną. Może troszeczkę przesadziłem z tym 84, jednak patrząc na jego umiejętności, patrząc na to, ile daje ekipie Tottenhamu i porównując jego ocenę ogólną do innych w tym zespole, wydaje mi się, że 79 jest naprawdę krzywdzące. Oczywiście na jego ocenę ogólną w tym przypadku także wpływa narodowość, bo niestety nie jest to zbyt duży prestiż międzynarodowy, ale wydaje mi się, że spokojnie powinien mieć on pomiędzy 82 a 84. Ja dałem mu najwyższą granicę, jaką stawiam, no i liczę na to, że zobaczymy naprawdę wysoko ocenionego Koreańczyka, tak samo zabójczego w następnej FIFA. Co prawda głupio się czuję, mówiąc to wszystko, będąc fanem Arsenalu, no ale zobaczcie tylko na tą kartę. To jest po prostu przyjemność grania nim tak samo jak następnym graczem na naszej liście, czyli Driesem Mertensem. Tu oczywiście na uwagę zasługuje moim zdaniem zmiana pozycji. Powinien zostać on przesunięty do środka, czy to jako SPO, czy to jako napastnik, czy to jako CF. Pod nieobecność Arkadiusza Milika sprawował się on znakomicie w środku. Co prawda wydaje mi się, że możliwe, że znowu wróci na skrzydło, kiedy Milik wskoczy do podstawowej jedenastki, chociaż mówi się nawet o całej zmianie systemu gry na polu. Tak czy siak, moim zdaniem w przyszłej FIFA powinien mieć zmienioną pozycję oraz jeszcze o jedno oczko podniesioną ocenę ogólną. No i pozostajemy w Serie A, bo kolejny na naszej liście jest Paolo Dybala. Naprawdę to, jak rozwija się ten zawodnik, jest niesamowite i myślę, że w kolejnej FIFA już na samym początku powinien dostać on o jeden ocenę ogólną więcej. Pamiętajcie, że to już jest naprawdę wysoki pułap. Paolo Dybala ma obecnie 86, no i tu to nie będzie tak, że co roku będzie teraz dostawał plus 3, więc powoli rozpoczynamy tą wspinaczkę. Jeśli chodzi o ocenę ogólną, moim zdaniem plus 1 będzie jak najbardziej zasłużony dla tego zawodnika. Zresztą jak dla kolejnego niesamowitego strzelca, czyli Pierre'a-Emerick Aubameyanga. To jest absolutna czołówka, jeśli chodzi o napastników i moim zdaniem plus 1 mu się należy, żeby oddzielić go troszeczkę od tych graczy z tego typu ocenami ogólnymi. Poza tym moim zdaniem wymieni się on oceną ogólną z Marco Reusem, który w tej FIFA miał 88, no ale raczej jego karta zostanie zdowngrade'owana, no i wydaje mi się, że Aubameyang wtedy wskoczy i będzie 88 nadal w BVB.
Zostajemy w Bundeslidze i tu kolejna rewelacja tego sezonu, grający dla Lipska Naby Keita. 80 oceny ogólnej moim zdaniem tyle będzie w stanie wyciągnąć jego karta na samym początku następnej FIFA. Jest to i tak plus 2 względem zeszłorocznej edycji, czy tam w sumie jeszcze tegorocznej, no bo FIFA 17 oczywiście, no ale to może być naprawdę niesamowity zawodnik, wszystkie statystyki mega zbalansowane i to może być naprawdę bestia w przyszłorocznej FIFA. Zresztą tak samo jak Gianluigi Donnarumma. Już teraz moim zdaniem jest to naprawdę OP bramkarz dzięki swoim warunkom fizycznym. Na w przyszłej FIFA na pewno doczeka się on podwyższonej oceny ogólnej, czyli jeszcze refleks wzrośnie, no i ogólnie będzie to jeszcze lepszy bramkarz, a przy tych warunkach fizycznych może on w przyszłej FIFA być kimś pokroju Butlanda z FIFA 17. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Moim zdaniem karta oceniona na 80. No i zostajemy na sam koniec tego filmu w Serie A, no i w polskich klimatach, ponieważ kolejny zawodnik na naszej liście to Wojtek Szczęsny. Po genialnym sezonie w Serie A przychodzi on do jeszcze lepszego klubu, co moim zdaniem poskutkuje wzrostem oceny ogólnej przynajmniej o 2, tak więc będziemy mieli ocenionego bramkarza na 83, a może i więcej. Moim zdaniem ta ocena może być nawet jeszcze wyższa, aczkolwiek chciałem być tutaj dosyć ostrożny w tych swoich prognozach i wyobraźcie to sobie, będzie Buffon oceniony na pewno bardzo wysoko i jeszcze na ławce będzie bramkarz kolejny oceniony naprawdę przyzwoicie, ponieważ moim zdaniem będzie to, tak jak mówię, 83, może nawet 84, no i będzie to chyba najlepiej obsadzona bramka w Europie, czego oczywiście życzę Juventusowi, a w zasadzie może nie do końca życzę Juventusowi, ale chciałbym po prostu jak najlepiej dla Wojtka Szczęsnego, bo tego zawodnika naprawdę lubię. No i ostatni polski akcent i ostatni zawodnik w tym zestawieniu, czyli Piotr Zieliński. To jest ktoś, kogo wy bardzo chcieliście zobaczyć, no bo pytałem się was na Facebooku, jakie chcieliście zobaczyć te upgrade'y. No i Piotrek Zieliński pojawiał się bardzo często. Do końca nie jestem przekonany, czy dostanie on podniesioną ocenę ogólną, dlatego zostawiłem to bardzo ostrożnie. Ja oczywiście chciałbym, żeby ta ocena była jak najwyższa, bo jestem fanem stylu gry tego gracza, ale patrząc na to moim zdaniem realistycznie, widząc jak jej czasami ocenia zawodników, może nie wyglądać kolorowo ta ocena, znaczy może po prostu nie być tutaj upgrade'u, ale mam nadzieję, że się mylę i zobaczymy wysoko ocenionego Piotra Zielińskiego. Więc w ten sposób prezentowała się pierwsza porcja upgrade'ów, jaką dla was przygotowałem. Jeśli chcielibyście wiedzieć więcej tego typu materiałów, możecie zostawić łapki w górę. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona!